I pytanie mam takie, czy jest naliczana opłata w taryfie G11 dokładnie za moc bierną?
Wie pan co, to musiałabym to zobaczyć, zweryfikować. Proszę mi podać, pan pyta konkretnie o swój punkt poboru.
Nie, konkretnie to ja pytam, czy w ogóle w taryfie G11 naliczacie taką opłatę po prostu. Dlatego, że będę miał tam urządzenia, które no, generują trochę mocy biernej, a jest to niby na, no inaczej, będzie to umowa na, że tak powiem, osobę prywatną na taryfę G11, więc teoretycznie nie powinno być naliczanej, ale
Z tego co mi wiadomo, to tej biernej na G11 nie ma, jeśli chodzi o klientów indywidualnych, ale musiałabym to jeszcze, wie pan co, tutaj dokładnie sprawdzić.
no bo ja się właśnie mi ostatnio obiło o uszy i dlatego jestem przerażony, że ktoś dostał i to sporą opłatę za właśnie taryfę G11, czy tam G, no G jakaś, na pewno jakaś G i dostał około 1000 złotych opłaty za taryfę bierną, i za moc bierną, no i to trochę tak się...
Moc bierną.
A chodzi o to, że będę miał też tam pompę ciepła, która no generuje tą moc bierną, no i teraz pytanie, jak to będzie rozwiązane?
Dobrze, proszę mi dać chwilę, dobrze?
Pewnie, że tak. Sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam.
Dziękuję bardzo za to oczekiwanie. Wie pan co? Jeśli chodzi o tą moc bierną,
No, no.
to tak, no na pewno, znaczy ja nie widziałam tutaj na tych fakturach dla klientów indywidualnych, nawet przy pompie ciepła, natomiast ona tutaj zależy od działania tych urządzeń elektrycznych, tak? Jeśli wymagają jakiegoś utrzymania napięcia na jakimś stałym poziomie, nie wiem jakie urządzenia, bo pompa ciepła, no to w zasadzie większość, spora część klientów ma tę pompę ciepła i tam tego nie widziałam. Natomiast to zależy od urządzeń. Jeśli jest urządzenie, które będzie potrzebowało tych napięć na stałym poziomie, że nie mogą być jakieś skoki, no to tutaj może być naliczana i takie właśnie działania no, mogą powodować właśnie stres.
A to jakie to urządzenia na przykład?
Wie pan co, to już z operatorem myślę, że mógłby pan na temat urządzeń, które, bo tutaj nie podpowiem, ale też sprawdzę, czy nie mam może...
Ale czyli jest możliwość, żeby na taryfie G była naliczana moc bierna, tak?
To znaczy, jeśli te urządzenia, moc bierna zależy właśnie od tych urządzeń. Jeśli są, które potrzebują stałych napięć na danym poziomie, no to może być naliczona, tak? Jeśli ktoś ma naliczaną taką energię bierną, właśnie tą pojemnościową, tak?
Mhm.
Jeśli taki normalny licznik jest. Co jeszcze bym tutaj mogła dodać? To jest po prostu naliczane, bo takie działania mogą powodować straty mocy tych energetycznych i dlatego też właśnie jest naliczana opłata za moc bierną na fakturach.